Kiedy zbliżało się święto odzyskania przez Polskę niepodległości, na lekcjach historii bardzo dużo rozmawialiśmy o żołnierzach Armii Krajowej i Narodowych Sił Zbrojnych. Szczególnie zaciekawiła mnie postać Antoniego Żubryda, żołnierza Armii Krajowej urodzonego w Sanoku. Razem z moim kolegą z klasy postanowiliśmy bliżej poznać jego historię. Przez kilka tygodni zbieraliśmy informacje na jego temat z różnych książek i stron internetowych. Pojechaliśmy do Sanoka, aby zobaczyć miejsca ważne dla jego historii. Po kilku tygodniach zbierania informacji postanowiliśmy przedstawić wyniki naszych prac społeczności szkolnej, która przyjęła zgromadzone przez nas informacje z ciekawością i entuzjazmem. Wartości Armii Krajowej i Narodowych Sił Zbrojnych to cały system, który był dla żołnierzy jako młodych ludzi przed dziesiątkami laty katechizmem postępowania, katechizmem działań na rzecz ojczyzny, zagrożonej w swoim bycie. Ten system wartości to męstwo, determinacja i wierność ojczyźnie. Według mnie najważniejsza jest ostatnia z tych wartości. I ją właśnie przedstawiał nasz dzisiejszy bohater, Antoni Żubryd.
Znajdujemy się obecnie na ulicy Romualda Traugutta w Sanoku. Przed wojną była to ulica Królewska. Właśnie tutaj, czwartego września tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, urodził się nasz dzisiejszy bohater Antoni Żubryd. Je-, jego ma-, był nieślubnym dzieckiem swojej matki Anny Wołoszyn. Jednak ze względu na jej przedwczesną śmierć, kiedy miał tylko osiem lat, został adoptowany przez jej starszą siostrę Paulinę i jej męża Michała Żubryda. Znajdujemy się właśnie przed szkołą podstawową numer osiem w Sanoku. Przed wojną było to gimnazjum imienia Królowej Zofii. Właśnie tutaj wraz z przybranymi rodzicami mieszkał Antoni Żubryd. Jego ojciec był tutaj woźnym, natomiast matka sprzedawała pieczywo. Znajdujemy się przed liceum ogólnokształcącym numer dwa w Sanoku. Przed wojną było to gimnazjum męskie imienia króla Władysława Jagiełły, do którego uczęszczał Antoni Żubryd. Później uczęszczał do szkoły wieczorowej, a następnie do szkoły podoficerów piechoty numer dwa w Śremie, którą ukończył w trzydziestym szóstym roku. Podczas kampanii wrześniowej walczył w obronie Warszawy, a jego oddział odparł Niemców z Woli. Po kapitulacji dostał się do obozu jenieckiego w Żyrardowie. Potem jak został z niego zwolniony, powrócił do Sanoka, a w czterdziestym roku został wysłany na roboty przymusowe do Rzeszy, jednak udało mu się uciec z transportu. Znajdujemy się właśnie przy zlikwidowanym w dwa tysiące osiemnastym roku areszcie śledczym w Sanoku. Podczas jednej z przepraw transgranicznych Antoni Żubryd został zatrzymany przez N K W D i zmus-, zmuszony przez nich do współpracy.
Jednak na jego trop wpadło Gestapo i został y, i poprosił Sowietów o protekcję. Jednak jego przełożony się na to nie zgodził i został za karę zesłany na Syberię wraz ze swoją żoną Janiną Praczyńską. Po agresji Niemiec na Związek Sowiecki w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku został zwolniony z więzienia i powrócił do Sanoka. Jednak piątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku został zatrzymany przez Gestapo. Najpierw był przetrzymywany w więzieniu w Sanoku, następnie w Tarnowie, a na koniec został przeniesiony do Krakowa, gdzie dostał wyrok śmierci, a jego żona wyrok dożywocia. Miejscem egzekucji miała być wieś Przegorzały. Jednak jego, jemu i jego współwięźniom udało się obezwładnić strażników, a Żubrydowi jako jedynemu udało się uciec. Za moimi plecami znajduje się budynek banku P K O. Przed, po wojnie była to siedziba N K W D oraz U B. Właśnie tutaj pracował Antoni Żubryd. Podczas swojej działalności umożliwiał ucieczki, ostrzegał jeszcze niezłapanych konspiratorów oraz symulował bicie przesłuchiwanych. Właśnie stąd ucie- podczas swojej ucieczki uwolnił dwóch więźniów, w tym kobietę. Znajdujemy się na ulicy Sobieskiego dziesięć w Sanoku. Właśnie w tej kamienicy, po tym jak Antoni Żubryd uciekł z Urzędu Bezpieczeństwa, aresztowana została jego teściowa oraz syn Janusz. Kilka dni później wraz z trzema współpracownikami dokonał udanego zamachu na szefa sanockiego U B, podporucznika Tadeusza Sieradzkiego. W tym samym czasie jego współpracownicy zajęli posterunek Milicji Obywatelskiej w Haczowie, biorąc za zakładników ośmiu milicjantów. Zażądali wypuszczenia jego teściowej oraz syna. Żądanie zostało spełnione, w zamian Żubryd wypuścił milicjantów. osiemnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku doszło do strzelaniny oddziału Żubryda z organami bezpieczeństwa na posadzie olchowieckiej w Sanoku przy wyjeździe z fabryki wagonów. Zabity wówczas został podpułkownik Teodor Rejewski, a ranny został sowiecki major Piwowar. W październiku tego roku y, aresztowanych zostało dwudziestu jeden żubrydowców, z czego trzech zostało straconych, o czym opowiem wam później. Później małżeństwo Żubrydów postanowiło wyjechać do Austrii. W podróży miał im towarzyszyć Jerzy Waulin, pseudonim Mar, były żołnierz A K. Jednak kiedy dwudziestego czwartego października dojechali do miejscowości Malinówka, Waulin strzałem w tył głowy najpierw zabił Żubryda, a potem jego małżonkę Janinę, będącą w ósmym miesiącu ciąży. Następnego dnia zgłosił się do Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Krośnie i oświadczył, że ciała Żubryda oraz jego żony znajdują się między miejscowością Wola Orzechowska a Malinówka. Później okazało się, że Waulin był tajnym współpracownikiem U B, zwerbowanym kilka miesięcy wcześniej pod pseudonimem Mewa. Do końca swojego życia nie żałował swoich czynów.
Znajdujemy się właśnie na rynku w Sanoku. Za mną znajduje się kościół Ojców Franciszkanów. Właśnie tutaj Antoni Żubryd spotkał się z przedstawicielami Stronnictwa Narodowego. Podporządkował im swój oddział oraz dostał nominację na stopień podoficerski. Również na tym rynku stracony został jeden z żubrydowców. Jednak o tym opowiem wam więcej później na stadionie miejskim w Sanoku. Znajdujemy się właśnie na stadionie miejskim yy, przy ulicy Żwirki i Góry w Sanoku. Po akcji z dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku została rozbita przez Sowietów grupa Kazimierza Kocyłowskiego. Do niewoli zostali wzięci, zostało wzięto dwudziestu jeden żubrydowców, w tym trzech zostało straconych, dwóch na tym stadionie oraz jeden na rynku w Sanoku.
Wartości Armii Krajowej i Narodowych Sił Zbrojnych to przede wszystkim męstwo, determinacja i wierność ojczyźnie. Przetrwały one do dzisiaj, ponieważ następne pokolenia kontynuowały je i stały na straży honoru Polski.